Jaka piękna wiosna. Wszystko powoli budzi się do życia. Tak powoli, powoli, powoli. Więc chyba najwyższy czas, żebyśmy my też wyszli z zimowego snu.
Cześć, z tej strony P J Przyjaciele Jezusa. E, mijają już prawie dwa lata od tego, jak żeśmy razem wspólnie e, wszyscy zapragnęli głosić Ewangelię na Poland Rock Festival. Była to kontynuacja tego, co wcześniej wydarzało się w Jarocinie, wcześniej wydarzało się na przystanku Jezus podczas trwania przystanku Woodstock. E, chcemy wznowić, a tak naprawdę kontynuować dalej tą misję głoszenia Ewangelii.
Doskonale wszystkie środowiska ewangelizacyjne w Polsce, myślę, pamiętają i wiedzą, że spotkanie, by ewangelizować na polach tego festiwalu, zawsze było takim momentem, który nas spajał, scalał, zapalał, tak naprawdę pobudzał nas i, i dawał kopa ewangelizacyjnego na, na cały rok, który po tym festiwalu przecież zawsze był. Ktoś może powiedzieć, a czy w tym roku będzie festiwal?
Bo co będzie latem, to jeden Pan Bóg wie.
W zeszłym roku też się szykowaliśmy do tego wydarzenia, ale niestety pandemia pokrzyżowała wszystkim plany. Nie mamy pojęcia zupełnie, co się wydarzy w ciągu najbliższych paru miesięcy, ale jeśli cokolwiek ma się wydarzyć, też z naszym udziałem, to pewnie trzeba zacząć powoli małe przygotowania.
Papież Franciszek w swoim liście o świętym Józefie napisał, że Józef był człowiekiem, który z problemu czynił szansę. I my też w tym czasie, który ma dużo różnych problemów, także dla środowisk ewangelizacyjnych, chcemy szukać szansy.
Chcemy się z wami spotykać za każdym razem we wtorki o godzinie dwudziestej. Będzie tam dostępny filmik z kolejną częścią tego dokumentu, który dał nam papież Franciszek. Christus Vivit. Tą częścią, która pokazuje nam, czym jest misja. Jak ogłosić dzisiaj Ewangelię na pustym przez pandemię, opustoszałym przez pandemię stadionie. Jak ogłosić Ewangelię w miejscu, które być może wydaje się niedostępne, ale może jednak jest, bo misja Kościoła, czyli głoszenie Ewangelii, jest cały czas aktualna.
Papież Franciszek dwa lata temu, zbierając takie różne wysiłki duszpasterzy z całego świata i samej młodzieży z całego świata, wydał przepiękny dokument Christus Vivit, w którym Pokazuje <clears throat> jakby z jednej strony problematykę, którą dzisiejsza młodzież żyje, z drugiej strony to, jak widzi sposoby na docieranie dzisiaj do nich. Chcemy, korzystając z tego, z tego materiału, przez najbliższe miesiące, do wakacji, a co później to zobaczymy, zacząć prowadzić taki swoisty cykl formacyjny, w którym będziemy się dzielić tym, co odkrywamy ze słów papieża i co próbujemy też jakoś wcielać w nasze życie.
Będziemy siebie nawzajem słuchać i, i rozmawiać. I rozmawiać.
Zapraszamy wszelkiego rodzaju ludzi, którzy w jakiś sposób formują swoje serce do misji ewangelizacji, do tego, by uczestniczyć w tym programie. Do tego, żeby uczestniczyć, słuchać, dzielić się, spotykać się z gośćmi, podsumowywać, razem wypracowywać narzędzia, które na dzień dzisiejszy, dzisiaj, w dniu dzisiejszym e, są skuteczne i są dobre do tego, by ogłosić światu, że Jezus jest Panem naszego serca, jest Panem tego świata, pomimo wszystkiego, co się wydarzyło.
Pojawią się w tym cyklu ci, których może niektórzy z nas pamiętają właśnie z ewangelizacji, ale też pojawią się, mam nadzieję, różni inni ciekawi zaproszeni goście.
Pamiętamy, myślę wszyscy, że ewangelizacja jest jedynym zadaniem Kościoła. Pandemia wcale nam tego nie utrudnia, daje nowe szanse. Dlatego chcemy w ten sposób właśnie z wami się spotykać.
Cykl skierowany do tych, którzy rzeczywiście dzisiaj odkrywają, że młodzież leży im na karku. Na, <laughs> na, na karku, tak. Na karku to ja mam już trochę więcej niż młodość. No ale yy, którzy odkrywają, że młodość leży im na sercu i chcą jakoś do tych młodych ludzi próbować docierać.
Być może wszystko ułoży się tak, że będzie na przełomie lipca i sierpnia możliwe spotkanie nie online, ale offline, czyli na żywo. Czyli, czyli w tych wszystkich relacjach i wydarzeniach, które zawsze dawały nam tyle radości. Niezależnie od tego, jak będzie, dziś możemy się formować, dziś możemy siebie słuchać, dziś możemy się na nowo jednoczyć i poznawać. Bardzo Was serdecznie do tego zapraszamy. Fanpage P J Myślnik Przyjaciele Jezusa, tam wszystkie informacje na bieżąco.
Trzymajcie się z Panem Bogiem, przyjaciele Jezusa, przyjacielu Jezusa, przyjaciółko Jezusa. Cześć.
Podsumowując to, co mogłeś usłyszeć. Przyjacielu Jezusa, zapraszamy Ciebie na cotygodniowe spotkania. Zaczną się one dziewiątego marca we wtorek o godzinie dwudziestej i będziesz mógł znaleźć je na fanpage'u P J Przyjaciele Jezusa, znajdziesz go na Facebooku. Spotkania te poświęcone będą dokumentowi papieża Franciszka Christus Vivit. Chcemy na jego podstawie zobaczyć na nowo, że Chrystus żyje także dzisiaj. Chcemy odkryć takie narzędzia, które On nam daje po to, aby słowo biegło, abyśmy nie ustali w drodze, ale także chcemy podczas tych spotkań i za pomocą ich już dzisiaj budować nasze środowisko nowej ewangelizacji. Środowisko ogólnopolskie, złożone tak naprawdę z ludzi, którzy sami spotkali się z Bogiem, a potem zostali przez Niego zarażeni i powołani, aby to słowo nieść. Wierzymy, że to będzie dobry czas, owocujący i w naszym życiu, ale także już dzisiaj w życiu tych, do których trafimy. I stąd gorąca prośba. Obdarz już ten czas modlitwą. Nas prowadzących go, nas, którzy spotkamy się, ale także tych, do których potem Pan Bóg nas pośle. Abyśmy dobrze przygotowywali się do tego czasu, do tych spotkań i aby Pan Bóg już dzisiaj uzdalniał serca do przyjęcia Ewangelii. Do zobaczenia online, a w najbliższej przyszłości, wierzę w to bardzo mocno, także offline. Z Bogiem.